Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem mister P S M dziewięć osiem, a to jest kolejny odcinek z naszej serii M jak Minecraft Alpha. Ym, dzisiaj y, pokażę Wam, dzisiaj w kolejnym odcinku pokażę Wam moją stację metra, którą zaczęliśmy ostatnio budować. No ale niestety nie skończyłem, po prostu zabrakło czasu i szczerze materiałów. Także myślę, że Wam się dzisiejszy projekt spodoba. Bo mi się osobiście bardzo podoba. Yy, ruszamy. O, ta ścieżka fajna. To jest kolejna moja rzecz, którą stworzyłem pomiędzy odcinkami, bo sporo pracowałem przez dwa dni. Troszkę po prostu wziąłem się w garść i to zrobiłem. Ym, idziemy sobie tędy, to jest taka fajna ścieżka. Uuu, to ją zabić, bo ona, o, jej nie odrośnie wełna. Giń. Giń, giń owca. Oh yeah. Dobra, zginęła. Idziemy teraz sobie na górę. Yy, wiem, że to może nie być zbyt ciekawe, ale patrzcie po prostu na te piękne widoczki, na piękną ścieżkę z gravelu, która, widzicie, jeszcze nie jest obrośnięta. Znaczy dirt, który yy, okala <laughs> tą ścieżkę, nie jest jeszcze porośnięty trawą do końca, więc to jest znak, że to robiłem. Okej, i tutaj mamy oczywiście w lewo do, do portalu, ścieżkę do portalu, a po prawej stronie ludziska mamy super podwojoną ścieżkę z gravelu, co jest naprawdę bardzo trudnym zadaniem i żeby to zbudować, naprawdę poświęciłem dwa razy więcej materiałów, ale dałem jakąś radę. Tutaj sobie wchodzimy, zastosowałem bardzo piękne pochodnie po bokach, żeby ładnie oświetlało i tutaj wchodzimy i po prawej są jakieś super fajne drzwi, do których na razie nie wejdziemy. Tutaj jest jeszcze troszkę ścieżki. Mówicie, u mnie w kościele też tak jest, że ścieżka wokół kościoła, więc też tu robiłem. Powinno być tutaj, ale zrobiłem tutaj, ponieważ nie było miejsca. Yy, I proszę bardzo, znów jest podwojona ścieżka, więc znów zużyłem dwa razy więcej materiałów i było to takie trudne normalnie, że aż dałem radę. Yy, I proszę bardzo, w środku jest tak jak było. Piękne słupy, yy, lampy w powietrzu, dosłownie. Dobra. Yy, I to nie jedyna rzecz, którą stworzyłem. Kolejna rzecz, słuchajcie. To muszę tylko wrócić do domku. Wracam do domku. O, szybką metodą. Metodą spadania.
Chcę zabić tego kurczaka, nie wiem czemu, ale mnie jakoś irytuje. Kurczę, <laughs> nie mogę go trafić. Kurczaku, popatrz mi prosto w oczy. Popatrz mi prosto w oczy. Ups. Za głupi kurczak nic mi nie wyrzucił. Ym, dobra, ruszamy, słuchajcie, do nowego miejsca, do tej stacji metra, tylko że tam już można wjechać. Pewnie tam przez ułamek sekundy widać było tory. Patrzcie, jest nowa. Są tutaj wagoniki. I patrzcie, gdzie my jedziemy. Oj, oj, jesteśmy w stacji metra. Proszę bardzo, tak ona jest bardzo prostym sposobem zrobiona na razie. Nie ma w ogóle żadnych ścian na razie zrobionych. Dlaczego? Ponieważ chciałem zostawić to w ten sposób, że wiecie, myślałem, żeby, słuchajcie, zrobić coś, to są te drzwi. Super nasze moje fajne drzwi, którymi wychodzimy. Bo wiecie, z zewnątrz to będzie wyglądało tym dirtem, nie? Bo jak to zniszczę... Ojej, wiedziałem, że tak się stanie. Yy... Z tyłu mam, słuchajcie, dirt. Dlatego nie chciałem dodawać kobla, bo powiem szczerze, że wyglądałoby to trochę dziwnie i, i by mnie bardzo irytowało. Dlatego yy, uznałem, że zostawię dirt. Może w przyszłości... Ale dziwne dźwięki. Mo nie wiem, z czego to się bierze. Może w przyszłości postawię tutaj po prostu cap cobblestone, ponieważ sufit jest z kobla i tak by to bardziej pasowało. Yy, bo ten dirt trochę chyba jest za mało urokliwy. Ale powiem szczerze, że nawet fajny, fajny design taki. Dirt, soul sand and sand. Yes, and, and y, torches. Okej, po tym miłym angielskim zdaniu po prostu tu jest soul sand. Razem to opowiem. Tak, tam też jest dirt, a tu jest po prostu piasek. Jedyny minus tej podłogi, nawet powiem szczerze, że fajny design, ale jedyny minus tej podłogi jest taki, że soul sand spowalnia. No, ja się do tego przyzwyczaiłem, po prostu wystarczy chodzić po bokach jakby, no wiecie, no po prostu na przełaj, nie? I jakoś się da to przeżyć, bo naprawdę projekt wygląda bardzo ładnie, bardzo ładnie ta stacja wygląda i widzicie, że tutaj jak idzie ta kolejka, to bardzo fajnie to wymyśliłem, że wokół jest i, i tak soul sand wokół i piasek, nie? I bardzo fajnie tutaj pochodnie świecą. Bardzo fajny projekt też.
Ja nigdy nie widziałem takiego projektu stacji metra. Nie ukrywam, jest on dosyć prosty, bo tylko właściwie podłoga jest yy, tak naprawdę nowa. Reszta jest po prostu zrobiona tak jakby w cudzysłowie naturalnie z dirtu, czyli najprostszą sposobem, najprostszym sposobem budowniczego, ale na razie zostanie po prostu to w ten sposób. Yy, szkoda, że piasek yy, nie lewituje, choć istnieje możliwość zrobienia takiego piasku, który lewituje w powietrzu, ale to jest sporo roboty. Wiecie, teraz wam pokażę taki patent. Piasek lewituje, naprawdę. Soul Sand jest takim piaskiem, to jest taki, taka ciekawostka, który, na którego nie działa grawitacja, więc jest to bardzo ciekawe. No, a weźmiemy sobie ten piasek. O w mordę. Dobra, teraz okazało się, że jestem ten idiotą i lewituję, ponieważ... No właśnie, tor jest pod nim, ale to był taki fail teraz, że normalnie szkoda gadać. A to mogę zrobić tą fajną tą. No dobra, wyszedłem na idiotę w tym momencie, wybaczcie mi to, że jestem takim idiotą, ale sorry. Taki ja jestem po prostu. Ech, a miał być tak fajnie. Miałem wyjść na takiego mądrego człowieka, wyszedłem na, na idiotę, przepraszam. No cóż, no i tak to wygląda. No nie było jakoś trudno się dokopać, bo okazało się, że jest to bardzo, bardzo blisko. I byłem w szoku, że aż, że tam są tylko, o, tam są tylko dwa, dwa wózki i wystarczy, ponieważ wyjeżdżam sobie bez problemu tutaj. Nawet aż tak bardzo nie zwalniam. No i jeżeli tutaj sobie wyjdę, na przykład przyjadę sobie do tej świątyni, yy, sobie wychodzę, to jest taki design zastosowany tak trochę, że jest jakby, wiecie, kratka. No i sobie wychodzę i jestem tutaj, co już mogliście zauważyć wcześniej. Dobra, no i właściwie to by było na tyle, co stworzyłem. Yy, nic innego nie robiłem, tak naprawdę. Ym, nie wiem, co zrobić jeszcze w tym odcinku, nie mam zielonego pojęcia. Dlaczego zielonego, to nie mam pojęcia. No właśnie, kolejna rzecz, na którą nie mam pojęcia. Fail. Yy, nie mam po prostu pomysłów już na ten odcinek, czy żeby już go zakończyć. No dużo się nie napracowałem. Hmm. To może pójdziemy sobie powalczyć jeszcze z mobkami, chociaż nie wiem. Yy... Ogólnie wam pokażę może ile jeszcze mam materiału, bo to może też być bardzo, bardzo ciekawe. Arcyciekawe po prostu. Mamy, słuchajcie, tyle soul sandu i tyle już T N T.
I dużo mamy, patrzcie, ile mamy flinta, bardzo dużo. To są rzeczy z mobków, mobkowe, redstone mamy sporo. I słuchajcie, tamta jaskinia, sam kiedyś pokazywałem już kilka odcinków temu. Yy, ja bym tam poszedł, powiem szczerze wam, nawet na poziomie normal, żeby was zaspokoić wasze potrzeby naśmiewania się ze mnie, jak będę yy, krzyczał, jeżeli spotkam jakiegoś moba. Ale zobaczymy jeszcze, że tu jest jakoś dużo pochodni. Hmm, dużo tego tutaj. Dobra, never mind. Yy, to będzie chyba już na tyle. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Nie obrażę się, jeżeli dodacie ten film do ulubionych, albo nawet dacie mi suba, jeżeli uznacie taką chęć, bo byłoby mi bardzo naprawdę miło, ponieważ kanał, że tak powiem, się powoli rozkręcam, już trzy serie. Staram się wrzucać odcinki w miarę regularnie i na razie udaje mi się to, także jestem very happy. No dobra, no to zakończę odcinek w miejscu, w którym go zacząłem. Więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, czy to z Minecraft Alpha, czy to z Crash Time dwa, czy to z Minecraft Single Survival. A z drugiej strony to jest taka magia, nie? Że nagle się przeniosłem z tej mapki na tą, nie? Po prostu magia. Dobra, trzymajcie się. Miałem, to miało być śmieszne, ale nie było chyba. Pa, pa.